Plus ten.
Twenty-one.
Caught the first one savage, mode my mood, that's what it was. twenty sixteen, we was running around, beating niggas up in the club. I know she around for the money.
Siemano, kolejny vlog. Mamy sobotę, siódma, siódma rano chyba, coś takiego. Dzisiaj zrobiłem trening. E, miałem nagrać wam wczoraj trening e, klaty, żeby po prostu się nie powtarzał trening podczas tego vloga z poprzednich, ostatnich dwóch tygodni chyba. Nagrałem rolkę na Instagrama, ale nie nagrałem, nie nagrałem po prostu odcinka w poziomie. Nie miałem aż tyle czasu na trening. Teraz jest taki okres, że mm, dużo pracuję, e, zbieram kasę na zawody, więc po prostu mniej czasu na nagrywanie. Najbardziej właśnie pasuje ta sobota, ale myślę, że będzie jakiś dzień w następnym tygodniu, że wstanę po prostu wcześniej na trening i będę miał na niego więcej czasu i nagram wam coś z innego treningu też. Zaraz wstaję, zanim sobie zrobię śniadanie, będę robił cardio pół godziny na rowerku. Po zrobionym cardio zrobię sobie śniadanie, z tym, że po prostu pierwsze śniadanie będzie inaczej wyglądało niż normalnie, bo posiłki przed i potreningowe są około treningowe, więc po prostu zjem kurczaka z ryżem na śniadanie. I o godzinie szesnastej po pracy jedziemy na trening. Trening pull oczywiście. Dzisiaj niestety nie na Feniksie, bo kończę pracę o szesnastej, więc nie będzie tyle czasu na trening, bo Feniks Gym jest otwarty do osiemnastej. Zanim tam dojadę, to nie wiem, będzie z godzina na trening max. Więc jadę na Jazz Gyma dzisiaj. Jeszcze przed, albo przed, albo po śniadaniu, przed wyjazdem do pracy potrenuję pozowanie, bo wieczorem nie będzie myślę możliwości za bardzo na Jazz Gymie. Salka fitness będzie zamknięta, a jak będę kończył trening, to już nie będzie raczej obsługi na siłowni. Chociaż nie, bo szesnasta, nie, to będzie na siłowni chyba. No to nie, to może zdążę zrobić trening pozowania też tam, ale również potrenuję zaraz sobie tutaj w domu przed albo po śniadaniu cardio trening pozowania. Brałem sobie taką aplikację do treningu H I I T, w której można sobie customowo dodawać różne ćwiczenia i coś jakby głos A I mówi, jakie jest dane ćwiczenie. I sobie tam dodałem po prostu pozy obowiązkowe w line-upie, więc jest to takie rozwiązanie, myślę, i taka nisza niezagospodarowana, że ktoś by mógłby zrobić taką aplikację właśnie do trenowania pozowania dla kulturystów. A no ale póki co czegoś takiego nie ma, więc sobie samemu zrobiłem i na pewno za trochę ustandaryzuję te moje treningi pozowania i na pewno zwiększy motywację do tego treningu, no bo wiadomo, jak jest wszystko rozpisane, po prostu klikam guzik start i wszystko po prostu robię po kolei i koniec. To jest spoko. A bez przedłużania, bo w pracy idę, więc mam trzy godziny na zrobienie cardio, treningu pozowania i jedzenia, więc czasu jest dosyć sporo, ale lepiej się pospieszyć i robić wszystko na spokojnie, więc widzimy się po cardio na lekcji pozowania albo w pierwszym śniadaniu. Pokażę wam, co dzisiaj jem. No i też przy okazji zobaczycie, jaka forma. Wczoraj waga była sto siedemnaście i dwa. Zjechało od soboty chyba trzysta gram. Niewiele, nie? Więc to ta waga naprawdę wolno schodzi mi, ale jest yy, poprawa formy cały czas, więc waga nie jest wyznacznikiem jedynym. No poza tym, że mam limit osiemdziesiąt osiem kilo, więc ta waga musi zejść w dół. Prędzej czy później. No dobra, więc yy, nie wiem, zważę się jeszcze może przed tym, więc wam powiem, jak dzisiaj waga i widzimy się za chwilę.
Dobra, na pierwszy posiłek wlatuje owsianka, trochę masła orzechowego i kurczak z ketchupem zero cukru, więc bardzo mało kalorii. To jest pierwszy posiłek i trening pozowania tak zrobię po treningu, bo teraz nie mam już tyle czasu, a chcę to zrobić porządnie razem z układem dowolnym, ale po treningu. Dobra, teraz szybko zjadam i widzimy się, jak skończę pracę i będę jechał na Just Gyma. Dobra, ja już jestem w domu, zrobiłem posiłek przedtreningowy, posiłek potreningowy, zaraz wam zresztą pokażę. Klasycznie dżemik, e, płatki i kleik. Tutaj proporcje się delikatnie zmieniły, mam mniej płatków czekoladowych względem tego, co było na masie, około czterysta gram, ale z posiłków przedtreningowych tak naprawdę w ogóle nic nie uciąłem kalorii, e, tylko z posiłków około, w sensie no tam w ciągu dnia, nie? Posiłki przedtreningowe i potreningowe zostały tak samo. A zrobiłem to po to, żeby po prostu jak najwięcej mieć energii na treningu i po treningu, żeby jak najlepiej odżywić organizm. Tutaj jakby nie mam jeszcze tego problemu, że muszę ucinać z tych posiłków, bo po prostu tych kalorii jest sporo. Obecnie Sylwek uciął mi kalorie w tym tygodniu, co był teraz, więc wam nie mówiłem. Przez ten tydzień od, od poniedziałku miałem czterdzieści gramów węgli mniej, czyli wychodziło pięćset dziewięćdziesiąt węgli w dni treningowe i czterysta pięćdziesiąt nietreningowe, tylko że w treningowe było mniej tłuszczy, a, a w nietreningowe było więcej tłuszczy, więc kalorycznie to wychodziło cztery tysiące trzysta w treningowe i nietreningowe miałem kalorii, żeby was nie skłamać, cztery tysiące, cztery tysiące sto chyba. Dobra, także co, zjadam posiłek, widzimy się na treningu i po treningu, jeżeli dam radę się dostać na salkę pozowania, w sensie salkę fitness, bo na tej siłowni Just Gym nie wiem czemu też salka fitness, nie ma tam zajęć, żadnych praktycznie jakichś fitnessowych, a salka jest zamknięta i trzeba iść po te klucze, w ogóle to jest bez sensu moim zdaniem. No ale tak jest, więc salka na pewno będzie wolna, tylko pytanie, czy się na nią dostanę. To jest duże pytanie. To zależy od tego, czy zdążę zrobić trening w okolicach dwudziestej. Wtedy mi kolega otworzy salkę, a tak to może być ciężko. Więc nie wiem, czy to coś popozujemy. Może najwyżej w domu jeszcze coś mi się uda zrobić po treningu, ale zobaczymy. W każdym razie teraz zabieram się za jedzenie i widzimy się zaraz na Just Gymie.
Ah, é desse jeito, é desse jeito. Só leva chifre quem não faz amor direito. <laughs> É desse jeito, é desse jeito. Só leva chifre quem não faz amor direito. Só leva chifre quem não faz amor direito. E mais um.
E camisinha é ruim, quase não satisfaz. Mas hoje eu tô vendo a falta que ela me faz. Ó, camisinha é ruim, quase não satisfaz. Mas hoje eu tô vendo a falta que ela me faz. Eu
E camisinha ruim, quase não Satisfaz, mas hoje eu tô vendo a falta que ela me faz. Ó, camisinha é ruim, quase não satisfaz, mas hoje eu tô vendo a falta que ela me faz. Como ficar rico se nós tem Como ficar rico se nós tem pensão demais? Se eu vou lá no sapo, me chama de pai. Na igrejinha me chama de pai. Se eu Hum. E como ficar rico se nós
Me faz eu me faz eu me faz eu
Mais um.
E camisinha ruim, quase não satisfaz, mas hoje eu tô vendo a falta que ela me faz. Ó, camisinha ruim, quase não satisfaz, mas hoje eu tô vendo a falta que ela me faz. Eu
Como ficar rico se nós tem Como ficar rico se nós tem pensão demais? Se eu for lá no sapo, me chama de pai. Na igrejinha me chama de pai. Se eu Hum.
Piranha do Parque União, gosta de fazer orgia. Essa novinha que tá na volanda, gosta de fazer orgia. Sentando em cima da piroca, vinte e quatro horas por dia. Eu vou xerecada por cima da piroca. Essa novinha que tá na volanda, gosta de fazer orgia. Fica sentando em cima da piroca, vinte e quatro horas por dia. Ela xerecada por cima da piroca.